Lekarz popełnia błąd medyczny, pacjent składa roszczenie o zapłatę odszkodowania lub zadośćuczynienia, a ubezpieczenie OC je pokrywa. Czy naprawdę działa to w każdej sytuacji? Czy lekarz może liczyć na ochronę z polisy? A może są sytuacje, w których firma ubezpieczeniowa odmówi wypłaty odszkodowania? W tym filmie wyjaśnię, jakie są ograniczenia ubezpieczenia OC lekarza i kiedy nie można na nie liczyć. Witam Cię na kanale Kancelarii Adwokackiej Michał Ciupa i Partnerzy. Ja nazywam się Ewa Klich i jestem adwokatem. Specjalizuję się w prawie medycznym dla lekarzy i innych osób wykonujących zawody medyczne oraz w obsłudze prawnej podmiotów leczniczych. W pierwszej kolejności wyjaśnię Ci, czym jest ubezpieczenie OC lekarza. Ubezpieczenie OC, czyli odpowiedzialności cywilnej lekarza, to obowiązkowa polisa, która ma chronić przed finansowymi skutkami błędów medycznych. W przypadku roszczeń pacjentów odszkodowanie powinno zostać wypłacone przez ubezpieczyciela, a nie z prywatnych środków lekarza. Co zatem obejmuje standardowa polisa OC lekarza? Przede wszystkim odpowiedzialność za błędy medyczne, np. niewłaściwe leczenie, błędna diagnoza, pomyłka przy zabiegu i związane z tym roszczenia pacjentów. Ale czy to oznacza, że ubezpieczenie OC zawsze zadziała? No niestety nie. Są sytuacje, w których Twoje ubezpieczenie OC może nie zadziałać i ubezpieczyciel odmówi Ci wypłaty odszkodowania. W pierwszej kolejności OC lekarza nie obejmuje działania umyślnego. Jeśli lekarz działał umyślnie, czyli celowo i w sposób niewłaściwy, doprowadził do powstania szkody i takie odszkodowanie zostanie zasądzone np. wyrokiem, ubezpieczyciel może odmówić wypłaty odszkodowania. Druga sytuacja to świadczenie usług poza zakresem umowy lub uprawnień. Jeśli lekarz wykonał zabieg lub usługę, do której nie miał odpowiednich uprawnień, polisa OC może nie pokryć roszczeń. Kolejny przypadek to brak aktualnej polisy lub opóźnienia w płatnościach. Jeżeli lekarz nie opłacił składki na czas lub nie odnowił polisy, może stracić ochronę. Pamiętaj także, że ubezpieczenie nie obejmuje kar finansowych. Polisa OC nie pokrywa grzywien, kar administracyjnych ani innych sankcji nałożonych przez organy nadzoru, np. NFZ czy Izbę Lekarską. Polisa OC może również nie pokryć roszczeń wynikających ze skarg pacjentów dotyczących zachowania lekarza. Jeżeli pacjent składa skargę na nieodpowiednie traktowanie lub naruszenie praw pacjenta, nie każda polisa OC może zapewnić ochronę. Co więcej, jeżeli doszło do zakończenia okresu ochrony, czyli jeżeli roszczenie wpłynie po wygaśnięciu polisy, lekarz także może nie otrzymać odpowiedniej ochrony ze strony ubezpieczyciela. Kolejnym przykładem takiej sytuacji to koszty pomocy prawnej udzielonej przez adwokata. Bez wykupienia dodatkowego ubezpieczenia Twój ubezpieczyciel może nie pokryć kosztów wynagrodzenia adwokata, który reprezentował Cię w procesie sądowym. Jak widać z powyższych przykładów, ochrona OC nie zawsze działa, dlatego warto sprawdzić dokładnie warunki swojej polisy. Jak zatem zweryfikować, czy Twoje OC jest wystarczające? Pamiętaj, że nie każda polisa OC jest taka sama. Warto wiedzieć, na co zwrócić uwagę przy wyborze odpowiedniego ubezpieczenia. W pierwszej kolejności sprawdź sumę ubezpieczenia. Czy kwota ochrony jest wystarczająca w przypadku roszczeń zgłaszanych przez pacjentów? Po drugie, zapoznaj się dokładnie z wyłączeniami odpowiedzialności. Czy polisa OC obejmuje wszystkie obszary Twojej działalności medycznej?
Rozważ również dodatkowe ubezpieczenie ochrony prawnej oraz ubezpieczenie dotyczące szkody z tytułu naruszenia praw pacjenta. Zazwyczaj standardowe OC nie pokrywa kosztów tego typu roszczeń. Warto również skonsultować się z prawnikiem lub doradcą ubezpieczeniowym, aby upewnić się, że polisa faktycznie chroni lekarza w każdej sytuacji. W swojej praktyce możesz spotkać się z wieloma sytuacjami, kiedy Twoja polisa OC będzie Ci potrzebna. Przykładem takiej sytuacji jest na przykład wezwanie do prokuratury na przesłuchanie. Jak zachować się w takiej sytuacji? Obejrzyj nasz kolejny film, w którym wyjaśniamy krok po kroku, jak powinieneś postąpić w sytuacji, kiedy otrzymasz takie wezwanie.